Cześć, z tej strony Marcin Masłowski. Niedługo widzimy się na warsztacie spisania makr, a dzisiaj opowiem Ci i pokażę trzy bardzo szybkie i bardzo ciekawe triki w Excelu, które na pewno ułatwią Ci codzienną pracę. Nie traćmy więcej czasu, zaczynajmy! Opowiem Ci, jak zbudować taką prostą checklistę w sytuacji, kiedy na przykład masz jakieś zadania do wykonania i chcesz, żeby w Excelu były zadania, checkboxy i po tym jak klikniesz ten checkbox, no to ten wykres pokazuje Ci, że jesteś coraz bliżej ukończenia danego zadania. Ciekawe, co? Jak to zrobić? Zacznijmy od nowego, nowego arkusza. Wskoczmy sobie tutaj. Kopiuję sobie te zadania. Tu chcemy, żeby nam pojawił się checkbox. Powiedzmy, że chcemy, żeby to wyglądało tak samo. I teraz tak, jak wstawić te checkboxy? Może sobie troszkę rozszerzmy. Zaznaczam, powiększam. Musimy wejść w sobie w kartę developer. Normalnie tej karty nie ma, dlatego trzeba wejść sobie w plik, w opcje i tutaj dostosowywanie wstążki i trzeba znaleźć taką kartę developer, ona gdzieś tu powinna być. Z reguły, z reguły to jest odhaczone, więc trzeba sobie to kliknąć i mamy OK. Wchodzimy sobie teraz w kartę developer i klikamy wstaw i w tym miejscu u góry szukamy takiej kontrolki pole wyboru. Klikamy w nią i teraz musimy sobie z lewej, z lewego górnego rogu do prawego przeciągnąć i powstaje nam takie oto pole. Możemy sobie usunąć to słowo pole, bo go nie potrzebujemy, pole wyboru. I teraz klikając Ctrl i w tą ikonkę możemy je przesuwać położenie. Załóżmy, że tak. I teraz kliknijmy sobie w pole i Ctrl C, wejdźmy tu i w tą komórkę Ctrl V. I tak możemy sobie do końca przeciągnąć. Uwaga, tak żeby mieć wszystkie. I to jest krok pierwszy. Możemy sobie kliknąć i super, ale jeszcze to nie jest to, czego oczekujemy. Mianowicie, teraz jeśli tutaj klikniemy sobie i zaznaczymy ten checkbox, to możemy przypisać sobie w jakimś polu mm, prawdę lub fałsz, czy on jest kliknięty, czy nie. Już mówię, o co chodzi. Klikamy prawym na ten checkbox, formatuj formant i mamy takie okienko. Kliknijmy sobie w łącze komórki. Zaznaczam to i załóżmy, że tutaj w komórce H. Klikamy Enter i OK. W tym momencie, kiedy tu zaznaczymy sobie ten checkbox, to nam pojawi nam się tu prawda lub fałsz. I to musimy no, zrobić ręcznie, na tę chwilę ręcznie, do pozostałych też pól, ale to robimy tylko jednorazowo. Klikamy, klikamy prawym, formatuj, łączę komórki, klikamy tu Enter i OK. I kolejne Musimy trafić sobie w komórkę. Prawym, a nie, przepraszam, nie w komórkę, tylko właśnie w ten formant. Tu prawym, przypisz formant, klikamy łączę komórki i znowu. I może jeszcze raz tak zróbmy. Ty sobie możesz zrobić całość, ja tutaj dla potrzeb tego ćwiczenia tylko, tylko zrobię to, załóżmy do, do czterech. Pyk, ciach, ok. I teraz zobacz, jeśli klikniemy sobie, to wszędzie pojawia się albo prawda, albo fałsz, nie? I teraz tak, dwie rzeczy chcemy zrobić. Chcemy, żeby w momencie, kiedy klikniemy sobie prawda, to żeby nam sumować, ile już mamy tych, z wszystkich tych, z tych checkboxów zaznaczonych, więc zrobimy coś takiego. Tutaj klikniemy równa się, jeżeli, jeżeli w tym polu jest prawda, możemy wpisać po prostu słowo prawda. W moim przypadku to będzie teraz mm, średnik. Jeśli prawda, to wpisz jeden, a jeśli nie, to wpisz zero. U Ciebie może być tak, że te wartości w, jeże-, w formule jeżeli trzeba oddzielać przecinkami, więc sobie to po prostu sprawdź. Ok, i przeciągamy sobie, przeciągamy to do dołu, bo Ty możesz zrobić sobie to do końca. I teraz mm, chcemy, żeby tu pojawiła się nam jakaś kalkulacja. Mianowicie najpierw zliczamy, ile mamy wszystkich zadań i to możemy zrobić formułą counta albo ile, w języku polskim to będzie ile niepustych. Ile niepustych, czyli zlicz ile niepustych. No mamy tutaj łącznie, mm, zaraz zobaczymy, trzynaście, tak? Zaznaczymy sobie dalej, bo załóżmy, że będziesz sobie więcej tych mm, zadań przepisywał. Klikamy Enter i mamy trzynaście, czyli trzynaście mamy łącznie, a my sumujmy sobie, równa się suma, ile mamy tutaj tych jedynek, czyli ile mamy zaznaczonych. To można zrobić też na inny sposób, ale ja podam tutaj ten. I teraz tak naprawdę chodzi o to, że mamy zrobione dwa z trzynastu, czyli tu możemy zrobić prostą kalkulację. Równa się po prostu dwa podzielić na trzynaście. Enter, czyli mamy piętnaście. Możemy zamienić sobie w narzędziach głównych na wartości procentowe, czyli mamy piętnaście procent. A tu u góry możemy sobie wpisać sto procent. O, przepraszam. sto procent jako stałą wartość. I w tym momencie możemy sobie to i to zaznaczyć i wstawić wykres. Wykres, powiedzmy, kołowy, tak jak było wcześniej, zmienić sobie tytuł wykresu, załóżmy poziom ukończenia projektu. Tu nie potrzebujemy tej legendy, możemy sobie dodać jak chcemy. I teraz zauważ, że jak klikniemy sobie pyk, to nam tutaj rośnie, rośnie i rośnie. Nie? I w tym momencie chodzi o to, że to się nam zmienia, wtedy nam te jedynki się tu pojawiają i ta wartość procentowa rośnie, więc tę część możemy sobie oczywiście ukryć, nie potrzebujemy tego.
tylko potrzebujemy, załóżmy, samego wykresu i to może być bardzo ciekawe do realizacji zadań w naszym, w naszym projekcie. Mam nadzieję, że ten trik Ci pomoże i będzie bardzo przydatny. Kolejny trik to sytuacja, w której mamy wyniki jakiegoś testu, jakiegoś egzaminu i ocena jest uzależniona od tego, ile było punktów. I oczywiście mamy zakresy, tak? Czyli od zera do pięćdziesięciu pięciu to jest jedynka, pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt osiem to dwójka i to może być przydatne dla nauczycieli, wykładowców, wykładowców akademickich, ale też jeśli w pracy mamy jakieś testy, które podsumowują szkolenie i chcemy sprawdzić, jak komuś poszło. Więc jeśli ktoś miał czterdzieści trzy punkty, no to wiadomo jest jeden, jeśli pięćdziesiąt sześć, to, w, to już się łapie na dwa i można to robić ręcznie, ale to jest bardzo czasochłonne, można to zrobić po prostu szybciej. Jak to zrobić? Wejdźmy sobie tutaj, wstawmy nową kolumnę i teraz tak, mm, wpisujmy tutaj sobie te niższe wartości, zero, a teraz możemy, będąc w tej komórce G dwa, kliknąć sobie kontrol E i te niższe wartości nam się tutaj pojawią, nie? Czyli te od pięćdziesięciu sześciu, od sześćdziesięciu dziewięciu i tak dalej. I teraz wpi-, użyjemy sobie tutaj formuły wyszukaj pionową, czyli VLOOKUP po angielsku, wyszukaj pionowo. I to będzie nasza szukana wartość. Teraz klikamy, u mnie to jest średnik, u Ciebie może być to przecinek. Zaznaczamy sobie tą tabelkę tutaj z tymi zakresami całą. Teraz F cztery kliknijmy, żeby ta tabelka została zablokowana, po której ma być szukana wartość. I w formule wpisujemy znowu średnik i chcemy, żeby zwracała nam wartość, była zwracana wartość w drugiej kolumnie tej tabelce, tej tabelki, a to jest wartość ta tutaj, ta ocena, czyli wpiszemy dwa i zamykamy nawias. I teraz uwaga, przeciągamy formułę i zobaczmy, czy już działa. Zobacz, pięćdziesiąt sześć to ma być dwuja, tak jest. trzydzieści pięć to jedynka, dziewięćdziesiąt osiem to jest piątka, dziewięćdziesiąt siedem piątka, czterdzieści pięć jedynka, siedemdziesiąt sześć to trójka, dobrze? Tak, to trójka, czyli nam to działa. Często może być tak, że mamy w naszych bazach danych w Excelu na przykład numery pracowników, które zaczynają się od zera, na przykład zero zero jeden dwa trzy cztery. Jeśli tak chcemy wpisać w Excelu, to jak wiesz, to nam znika, dlatego że Excel zamienia nam to od razu na format liczbowy, a nie ma liczby, które mają z przodu zera i to może być frustrujące, dlatego że my możemy tego potrzebować. I co możemy z tym zrobić? Możemy, są dwa sposoby. Pierwszy, możemy użyć apostrofu i potem wpisujemy ten numerek i zera z przodu zostaną, zostaną zachowane, ale to może być frustrujące, dlatego że to mm, jest format tekstowy w tym momencie, a my chcemy, żeby był to format liczbowy, bo tak byłoby lepiej. To cofamy to. Z drugi sposób lepszy, może wpiszmy sobie kilka przykładów.
I teraz tak, zaznaczamy to. kontrol jeden możemy użyć. Wchodzimy w tutaj kategorie niestandardowe i wpisujemy sobie tutaj tyle znaków, ile chcemy, żeby było cyfr, na przykład sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli tyle zer, ile ma mieć ten numer pracownika na przykład, tak? Klikamy OK i w tym momencie te zera się będą już pojawiały, jak widzisz. Na przykład chcemy, żeby było jedno zero i trzy, i pięć cyfr. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A tutaj nie skopiowaliśmy tego formatu, zauważ. O, teraz już działa, nie? Yy, załóżmy, że chcemy skopiować ten format też tutaj. Więc teraz, jeśli chcemy mieć dwa zera albo trzy, jeden, dwa, trzy, to one się już będą pojawiały. Widzisz? Więc to jest taki sprytny sposób, żeby te zera się pojawiały. W najnowszych wersjach Excela trzy sześć pięć już wiem, że są plany takie, żeby dało się to automatycznie ustawić. Natomiast dla osób, które mają jeszcze tego u Excela starszego trochę, to to jest taki najszybszy sposób. Mam nadzieję, że te triki Ci się podobają. Jak widzisz, nie zajęło to dużo czasu, a parę fajnych nowych trików już będziesz znać i będą Ci pomagać w codziennej pracy. Jeśli chcesz poznać więcej takich podobnych, szybkich sztuczek, które mogą Ci ułatwić codzienną pracę, to tutaj poniżej możesz znaleźć link do dwunastu dodatkowych trików w Excelu. To taki mini kurs z filmami, który stworzyłem jakiś czas temu. Już kilkaset osób korzysta, więc zachęcam, jeśli jesteś zainteresowany, zainteresowana. Natomiast my widzimy się na webinarze, na którym opowiem o makrach. To będzie już bardziej zaawansowany temat, to już nie będą jakieś proste, szybkie triki w Excelu, tylko konkretna wiedza i po tej pierwszej godzinie pracy już będziesz w stanie pisać własne makra. Myślę, że przełamiemy taki pierwszy opór, strach przed tym, jak w ogóle za to się zabrać, a później będziesz już mógł, mogła samodzielnie albo ze mną kontynuować naukę pisania makr. Także widzimy się na webinarze. Wszystkie dane co do daty, godziny i jak się połączymy, znajdziesz tutaj poniżej pod tym filmem. Nie mogę się już doczekać. Do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć.